Problem jeden, mały, z przekaźnikiem świec żarowych.
No.
Jak on długo stoi, to ten przekaźnik jest stary, na starej sprężynie i po prostu no, nie działa.
Aha.
Ale starczy, że mu podamy plusik. Jakbym cię mógł poprosić. O!
Tam mam iść?
Nie, tutaj. Założysz sobie tego na plusa, tak na parę sekund.
No.
I będziesz trzymał.
No. Działa? Działa. Kolejne klasyki 360. Dzisiaj naszym gościem jest Słowek i Polonez Caro, 95 rok, ale Anglik i to w dieslu. Także ciekawe auto, niespotykane, prawdopodobnie większość z nas nie widziała takiego samochodu w życiu. A mamy właściciela, mamy auto w stanie idealnym, bodajże 14 tysięcy mil, licznik w milach. No zobaczymy, Sławek opowie nam o tym więcej, także słuchamy. Sumienia wsiadając do tego Poloneza, pomijając to, że siedzę jako kierowca, ale ktoś mi ukradł kierownicę, a po drugie to jest tak czysto jak w nowym samochodzie. Więc to jest tak dosyć, dosyć dziwne. No ale dobra, jedziemy Polonezem Anglikiem. Sławku, w ogóle, który to jest rok?
To jest rok 95. Ostatni wypust na Wielką Brytanię. Czy dużo się sprzedało? By trzeba było poszukać, dokładniej mówiąc, dlatego że nigdy mnie to nie interesowało, ile się sprzedało. Wiem, że bardzo dużo sprzedawaliśmy tych pojazdów i zaczęliśmy od dużych Fiatów.
No. Tak.
Bardzo dużo dużych Fiatów, pick-upów się sprzedało ze względu na dużą liczbę farm w Wielkiej Brytanii, gdzie farmerzy to używali dowoząc siano czy cokolwiek innego do owiec, no jako samochody transportowe.
No ja pamiętam kiedyś taką reklamę gdzieś widziałem właśnie polskich samochodów w Wielkiej Brytanii, że nowy samochód w cenie używanego.
Zgadza się, samochody te były tanie. One kosztowały w granicach 6000 funtów. Aczkolwiek bardzo dużą konkurencję dla nas stanowiła Łada, gdyż Łada kosztowała 4000.
W ogóle, co to jest za samochód, tak dokładnie, konkretnie?
Zacznijmy przede wszystkim od nazwy, bo jest to FSO Polonez w Polsce, a ogólnie w Wielkiej Brytanii nie mógł się nazywać dany model następca danego pojazdu, nie mógł się dalej nazywać Polonez, więc jest to FSO Caro. Więc nie jest to FSO Polonez, jest to FSO Caro, wyprodukowane w 1995 roku jako ostatni wypust do Wielkiej Brytanii z kierownicą po oczywiście prawej stronie. Historia tego pojazdu jest bardzo fajna. Ja szukałem Poloneza dla siebie bardzo długo, bardzo długo szukałem Poloneza. Znalazłem pierwszego, który w tej chwili również jest w Polsce, jest w muzeum, jest pod Warszawą. Nawet mogę podać numer rejestracyjny. Gdyż ten pojazd po prostu był tak zardzewiały, zgnity, szukałem następnego. Bardzo długo szukałem, nie było, nie było, nie było, aż nagle pojawił się ten. Kosztował mnie, no nie mało, nie mało kosztował, ale po prostu wiem, że jest jeden, jedyny i unikatowy. Przejechany miał 12 tysięcy mil od nowego. Ja tym Polonezem zrobiłem 2000 mil po Wielkiej Brytanii. Sprzedawała go pani, starsza pani, której mąż niestety odszedł. Sprzedawała Poloneza oraz sprzedawała dom, bo po prostu już nic jej nie trzymało w domu, to sprzedawała wszystko, szła mieszkać do swoich dzieci. Także taka oto ta historia tego Poloneza. Pobawiliśmy się nim trochę w Wielkiej Brytanii, pojeździliśmy, pozwiedzaliśmy. Ludzie na skrzyżowaniach nam machali, wiadomo, że to byli Polacy. Kolejna sprawa, samochód trafił do Polski. No i w tej chwili stoi w naszym tutaj garażu razem z innymi zabytkami. W dieslu jest to silnik 1.9 pożyczony z Citroena.
Ale to są takie, jak wychodziły w Polsce, czy to jest coś innego?
Tak, to jest ten sam silnik, który wychodził w Polsce, to jest ten sam silnik, który wychodził w Polonezie Traku przede wszystkim. Jedyny minus, jaki jest w tym Polonezie, to nie był wypuszczany z silnikiem, silnik ze wspomaganiem, czyli po prostu jest bardzo ciężko nakręcić to, kręcić kierownicą. Ile to ma mocy? Niewiele, niewiele, bo to ma około 60-70 koni, także to nie jest jakiś tam potwór, dokładnie, żadnej turbiny, nic.
No i to jest wolno ssące, tak?
To bardzo mało pali, bardzo mało pali, ale no startować to nie mamy w ogóle.
No. Ile to tak mniej więcej pali?
Pali około 5 litrów. Pali około 5 litrów. Jak go przywiozłem do domu w Wielkiej Brytanii, tam mieszkając, Był problem z odpalaniem i był później problem z zgaśnięciem tego samochodu. Się okazało, że cały zbiornik paliwa, który tam po prostu, ten diesel, który był w zbiorniku, on wydzielił parafinę. Parafina się wytrąciła i było tej parafiny pół zbiornika. Był bardzo duży problem, że po prostu on wyjeździł to, co miał w filtrze i praktycznie stawał. Zrzuciliśmy zbiornik, wyczyściliśmy go, świeży diesel i praktycznie samochód jest jak nowy. Karówka angielska jest zupełnie inna niż karówka polska, nie tylko pod względem, że ma kierownicę z drugiej strony, ale również jest to stare Caro, jeszcze na wąskim zawieszeniu, jeszcze z wlotem na masce i żeby było śmieszniej, to z kwadratowymi licznikami, wcale nie okrągłymi, jak tutaj już występowały u nas. Więc jest to bardzo okrojona wersja puszczana, która wychodziła w Polsce, była puszczana na Wielką Brytanię. Po prostu miało to być tanie i dostępne dla ludzi. Kolejna sprawa jest taka, że jeszcze jest, mimo że to jest 95 rok, już mieliśmy hamulce wzmacniane, to na Wielką Brytanię szły jeszcze stare zaciski, stara pompa, więc ten samochód praktycznie można powiedzieć, jeżeli stoi, to co roku musi mieć robiony przegląd hamulców i rozruszanie cylinderków.
Czyli mechanicznie jest starszy niż wyglądowo.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Nie jest to typowy 95 rok występujący w Polsce.
Dobrze. Jakie są znaczy, takie wizualne pierwsze rzeczy, które się różnią od karówki polskiej?
Przede wszystkim maska. Przede wszystkim maska. Widać, że wygląda, jakby był powiedzmy co najmniej z 92, 93 roku, a jest to 95.
Wlot.
Kolejna sprawa, no w środku bardzo znacząca różnica na zegarach, bo jeszcze tak jak powiedziałem, kwadratowe. Z zewnątrz, no reszta wygląda jak oryginalny europejski pojazd. Te felgi to są felgi, które występowały u nas w Polsce i w Europie. Są to felgi Ozy limitowanej edycji. Także dostał te, bo wydaje mi się, że podkreśla naprawdę urok tego auta.
Ale one były do niego dedykowane, czy?
Tak, tak. Te felgi wychodziły fabrycznie z FSO. Polonez. Powiem tak, od maleństwa, czy tam powiedzmy od małego, uczyłem się jeździć na dużym Fiacie, na Polonezie. No i został ten sentyment. Został ten sentyment. Pierwszy mój samochód to oczywiście również był Polonez, który wyglądał identycznie jak ten, tylko że był z 93 roku. Kolejna sprawa, rodzinnie. Ja podchodziłem do tego tematu tak, że zawsze chciałem mieć pojazd mojego ojca, mojego dziadka, mojego teścia.
drugiego dziadka, po prostu w stajni swojej. No i tak się też się stało. Mamy w stajni pojazd teścia, gdzie to była MWS-ka, mamy pojazd ojca, gdzie to był duży Fiat, mamy pojazd dziadka, gdzie to jest Warszawa. Także naprawdę tak, jest dokładnie, to jest polska historia.
Dużo, dużo sentymentu, dużo wspomnień, historii.
Po prostu nie wiem, jestem tak zakręcony pozytywnie starą motoryzacją. Niektórzy mogą mówić, że to tylko Polonez, dla mnie to jest aż Polonez, więc no, dla mnie się temat wyczerpał. Zaletą tego silnika jest to, że bardzo mało pali, bo pali w granicach 5 litrów na 100 km. Druga sprawa, jest duży, jest obszerny. Kolejna sprawa, tak jak już rozmawialiśmy wcześniej, bardzo dużą konkurencją dla nas w Anglii była Łada. Właściciel tego pojazdu, tego tutaj, który jest przedstawiany dzisiaj, zawsze chciał mieć Poloneza, ale nigdy na tego Poloneza go nie było stać. I jeździł Ładą i w końcu po iluś, iluś latach uzbierał i kupił wymarzone auto. Więc po prostu trzeba to trzymać, uratować. Wady są przede wszystkim hamulce. Przede wszystkim hamulce starego typu, które praktycznie, jeżeli ten samochód by stał na zewnątrz całą zimę, no to praktycznie musimy robić nie tyle, że remont, ale praktycznie czyszczenie, rozruszanie cylinderków, klocków hamulcowych. To jest takie standardowe. Jeżeli ten samochód z tym zawieszeniem, z tymi hamulcami nie będzie jeździł, to po prostu tak to się skończy. Że powiem tak, kupiłem go w takim stanie, prawie w takim stanie jak jest, gdyż no, był brudny, nie był wyprany, że tak powiem. Kolejna sprawa, angielscy fachowcy próbowali pospawać tylne błotniki, bo niestety, no, znając polską naszą blachę, to nie jest to jakaś super rewelacja. I tak jak powiedziałem, próbowali. Nie zrobili tego tak, jak powinno być zrobione. Jak auto wróciło do Polski, zostało kompletnie wycięte ten ich element, który próbowali naprawić i wstawiony już tutaj po naszemu, po polsku i polakierowany. Także dlatego na zdjęciach czy na filmie można zauważyć, że czy z jednej i z drugiej strony brakuje jednej listewki ozdobnej na błotniku tylnym, ale naprawdę mam sentyment, czy wiercić dziurę pod śrubę, czy nie. To jest taki mój dylemat. Samochodem po Wielkiej Brytanii zrobiłem 2000 mil, przepraszam, 2000 mil zrobiłem nim po Wielkiej Brytanii. W Polsce no niestety większość musi stać. Jedynie co możemy go pokazywać właśnie w takich miejscach, gdzie dojedziemy z nim z lawetą, dlatego że już jest dalej zarejestrowany w Wielkiej Brytanii i nie ma już przeglądu, ani nie ma ubezpieczenia.
I dlatego ono niestety musi poruszać się tylko i wyłącznie na lawecie. Bagażnik to jest oryginalny, standardowy, jak europejski, aczkolwiek ten jest praktycznie, można powiedzieć, nowy. Zapasówka oraz cały zestaw narzędzi nigdy nie używany. Nikt tu nigdy nie zaglądał, bo nie było takiej potrzeby.
Ten styropian taki <laughs> bardzo charakterystyczny, to jest oryginał.
To jest oryginał, dlatego że po prostu tu jest za mała wnęka i by się nam nie mieściło koło. W Polonezach Plusach już tego nie ma. Polonez Plus ma po prostu przetłoczkę na materiale. Zyskali trochę więcej miejsca, ale stracili płaszczyznę.
No.
I po prostu już te rzeczy nie są tak fajnie poukładane w środku.
Ale tak jak patrzę na to, jak to wygląda, to wygląda, mam wrażenie, dużo lepiej niż w Caro. Czekaj, otwórz, bo nie chcę tego uszkodzić. Nie, mam takie, a nie, to widzę, jest wypłowiałe od słońca, ale widzę takie elementy bardzo, bardzo podobne do tego, co było.
No, on jest to. Mhm.
Zagłówków nie było z tyłu?
Nie, zagłówków z tyłu nie było. Nie usuwaliśmy żadnych naklejek oryginalnych z salonu, czy po prostu no, chcieliśmy zostawić ten pojazd jak najbardziej oryginalny, więc nawet jest naklejka dealera, gdzie samochód został sprzedany. Jest ona na tylnej szybie, także możesz sobie zrobić zdjęcie, czy pokazać wszystkim. Więc samochód jest w 100% oryginalny. Powiem tak, nie, wszystko, cała konstrukcja jest ta sama. Nie ma tu praktycznie zawieszeniowo czy płytopodłogowo, nie ma żadnych zmian. Wszystko jest praktycznie, można powiedzieć, to samo, jedynie jest wizualnie trochę ładniejszy, trochę bardziej lepiej się to dotyka, że tak powiem. Estetycznie to wygląda i to jest wszystko.
No, mam wrażenie, że listwy są inne i zderzaki trochę inne.
Jeżeli chodzi o zderzaki, no to w tych przejściówkach i czy w Borewiczach to były gumowe zderzaki, w tych już mamy, to jest Caro, to mamy plastikowe.
Ale taki jakiś bardziej sportowy, mam wrażenie, wygląd.
No może dlatego, że czerwony.
Może dlatego, nie?
<laughs>
A nakładki na progi?
Nie, to jest wszystko standard, to jest wszystko oryginał, także tutaj nie było żadnej ingerencji.
To co, Sławku, dziękuję, że byłeś.
Dziękuję.
Tak, zapraszamy oczywiście na kolejne auta do nas, czy motocykle, bo motocykli u nas brakuje. Jakoś motocykliści zawsze narzekają, że klasyki to przede wszystkim samochody, no ale no motocykliści się do nas nie zgłaszają. Jest Bartek ze swoimi historycznymi motorami, no ale kolejnych na razie nie widać, więc zapraszamy. Oczywiście zapraszamy do subskrybowania, czyli będzie tutaj pewnie coś. No i poprzedni odcinek znajdziecie nad nami. Zapraszamy, do zobaczenia.